O, co to za jajko? Wygląda tajemniczo.
To musi być coś niesamowitego. Może z niego wykluje się super zwierzak.
W uroczym gospodarstwie mieszkały różnorodne zwierzęta. Pewnego dnia wesoły piesek, biegając po podwórku, natknął się na małe, tajemnicze jajko. Cała gromadka zwierząt postanowiła wspólnie zająć się tą niespodzianką.
O, co to za jajko? Wygląda tajemniczo.
To musi być coś niesamowitego. Może z niego wykluje się super zwierzak.
Chodźcie, postawmy mu małe gospodarstwo, aby czuło się jak w domu.
Zwierzęta codziennie odliczały dni, obserwując tajemnicze jajko. Po dwudziestu jeden dniach, gdy jajko zaczęło pękać, wszyscy zebrali się wokół, patrząc z podziwem, jak z niego wyłania się mały, kolorowy kurczak.
Dziękuję wam wszystkim za ciepłe przyjęcie. Jestem Koko, waszym nowym przyjacielem.
Witaj, Koko. Jak się czujesz po wykluciu?
Cieszę się, że jestem już z wami.
Widziałam, jak się świetnie bawicie, ale ja nie mam nikogo.
Nie martw się, kukułko. Chciałbym, żebyś była częścią naszej gospodarskiej rodziny. Razem będzie zawsze wspaniale.
Serio? Dziękuję, Koko. Jestem gotowa na nową przygodę.
Zwierzęta razem spędzały czas na gospodarskich zajęciach i wspólnych zabawach.
Czy ktoś chce zagrać w chowanego?
Oczywiście, ale niech Koko zacznie, to przecież nasz nowy przyjaciel.
Dobra, zaczynamy. Jeden, dwa, trzy, chowaj się.
Historia pokazuje, że nowe przyjaźnie mogą sprawić, że życie staje się jeszcze piękniejsze, nawet na gospodarstwie domowym. Wspólnota i przyjaźń tworzą magiczną atmosferę, która wypełnia serca zwierząt radością i wzajemnym wsparciem.